W Planicy miał upadek, który wyglądał bardzo, bardzo źle, ale który na szczęście groźny w skutkach nie był. No i teraz Sven Hannawald. Od tego skoku wiele zależy. Czy Sven Hannawald wygra ten czwarty konkurs i będzie pierwszym w historii turnieju czterech skoczni zawodnikiem, który tego dokona, czy też nie. Daleko skoczył, oj, najdalej. Chyba tutaj rozwiał wątpliwości. Tak jak mówiłem na wstępie konkursu, nagle metamorfoza. Trochę to dziwne, ja nie chcę tutaj być ani złośliwy, ani jakichś podtekstów yy, w tym swoim komentarzu Państwu przekazywać, ale naprawdę zawodnik, który przed Bożym Narodzeniem w Predazzo przegrywa kilka metrów z Adamem Małyszem, przegrywa z innymi zawodnikami, wprawdzie jest wysoko, bo dwa razy na piątym miejscu, nagle to świąteczne menu tak mu posłużyło, że zaraz po Bożym Narodzeniu to już jest zupełnie nie ten zawodnik. No, dochodzą też lądowanie na dwie nogi bez wypadu, ale dystans sto trzydzieści dziewięć metrów, nowy rekord skoczni, jego samego, do niego samego należący, jak wiemy, wcześniej był sto trzydzieści siedem sprzed trzech lat, sto trzydzieści dziewięć, nowy rekord skoczni to